Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy przy moim akwarium i bo ja wam nie mówiłem, ale ja mam akwarium i tutaj są gupiki, danio pręgowane, czerwonogłówki, skalarki, dwa takie małe i trzy kiryski też tu są, dwa. O, tam o, widać jednego albinoska, a drugi się chowa, jak zwykle. I nagrywam to już drugi raz, bo się okazało, że nie ma głosu w tamtym filmie. No więc ciekawie. I ja mam takie do was... I jeszcze tutaj są ryby, ale nie wiem, co to jest, czy to kosiarka, czy to, co to jest za ryba, ale to nie jest neonek, to nie jest neonek, ale ja mam takie dwa. Takie dwie ryby mam. O, i tutaj są oczywiście skalarki, dwa, taki i taki, jeden ma 8 cm, 7-8 cm, drugi tak 5-6 cm. No i tak ogółem. Żyją sobie dobrze. Ale mnie po prostu nie wiem jednej rzeczy. Bo ten oskalarek biały, albinosek, on sobie tutaj płynie na górę. O, ale to światło robi. I on tam na górze tworzy bąbelki. A on buduje, nie wiem, czy on buduje gniazdo, czy co, ale on robi po prostu bąbelki buzią. I no. I też niedługo chcę kupić takiego dorosłego, dużego, znaczy dostać na urodziny, bo niedługo mam urodziny. Oczywiście pana, który nazywa się Zbrojnik Pospolity. Znaczy <laughs> nie pospolity, tylko niebieski. Niebieski. Który ma nie wiem ile centymetrów, bo widziałem go w sklepie w zoologicznym niedawno i jakby coś, to to akwarium ma miesiąc. No i żyje, a mam wielkie problemy z glonami, więc chcę po prostu, żeby glonojad... Jeszcze chcę kupić sobie drugiego glonojada niebieskiego, albinoska. No, żeby mi po prostu pomagały, bo tutaj co się dzieje z tymi glonami, to ja nie wiem. I niedługo też będę chciał te rośliny, bo one są sztuczne, to będę chciał je zmienić oczywiście na No, prawdziwe. Ale to z biegiem czasu, jak chcecie, mogę wam też nagrywać jakieś tam filmy. I no. I ciekawie sobie tutaj żyją. I właśnie wam pokażę, o co mi chodzi. Teraz wam pokażę moje drugie akwarium. Bo ono jest takie o jeden poziom niżej, ale tu nic nie ma. I to jest jedna ryba gurami. Możecie powiedzieć, że to małe, za małe na niej w ogóle, ale no, chcę się przywitać. Ja ją dałem tutaj. Ale ona sobie postanowiła, że zabije zbrojnika. No i zagryzła go na śmierć. No. Czyli glonojada oczywiście. No i już tu nie ma glonojada biednego. Takiego, a to był taki mały niebieski glonojad, taki o, nie wiem, pół, jak kciuk. Znaczy nie, jak pół kciuka. No i ona teraz tutaj jest w więzieniu. I ona też robi takie bąbelki. O, tutaj to widać właśnie chyba. No takie bąbelki widać. No i ona też to robi. Czemu to robisz? Bo ja nie wiem, czy ona buduje gniazdo, czy co, albo... Nie wiem, po prostu nie wiem. I sobie tutaj żyją te rybki. I się cieszą z życia. Jak chcecie. Albo nie. Dobra, zrobię to teraz. Zrobię to teraz. Na odcinku. Jutro po prostu dostanę. Ale mało nim dam jedzenia. Mało, ale za to jutro też dostaną mało. No, no, fajnie. Fajnie. No. To się posprząta później. Teraz biorę jakiś kawałek. Nie wiem, ile to jest. No i dajemy. Ja oczywiście daję za dużo. Nie wiem czemu, bo nie wiem, ile ja mam nim dawać. Ale rybki sobie jedzą. Czekajcie, ja włączę na chwilę pompkę. Tylko gdzie? Czekajcie chwilę, bo ja nie wiem, czy to dobre jest. Na chwilę będziecie tak to widzieć. O, tak, dobrze, włączyłem ja. Musiałem wyłączyć pompkę na chwilę. Bo ja z nią mam taki problem. Że, znaczy to normalne, moje skalary też tak <laughs> mają często, że one po prostu wchodzą tutaj o, w to o, to o i wtedy niech to tak wywala. I tak samo z jedzeniem. I dlatego te kiryski są tutaj.
No. Gdzie wy jesteście, skalarki? Skalarki, skalarki. Gdzie one są? O, tu są skalarki. No bo tam dużo jedzenia jest i no. O. Nie wiem, jak było widać tą porę jedzenia. O. Ale tylko sobie żyją. Wszystkie rybki w gromadce. Jest 25 stopni. Tak, jest równo 25 stopni. I no, jest ciekawie. Ja się już spociłem, bo w moim pokoju jest tak gorąco, jak nie wiem. Ja nawet nie mam grzałki włączonej, no i co, że tu jest, ale nie jest włączona. I no trochę tam odpadła na górze i tutaj nie jest nawet... A nie, trzyma się tutaj, no dobra. O, tutaj pan skalarek chce się przywitać. On właśnie, ten skalar zawsze jest taki, że on ucieka. Nie wiem, dzisiaj to taki on jest, że... No. Chce się przywitać. A właśnie ten jest zawsze taki. No i dobra. Ja już będę kończył ten film. Możecie dać łapkę w górę i suba. No. Napiszcie w komentarzu, co to może być i też napiszcie w komentarzu, czy, nie wiem, robić takie filmy czasem, że kupiłem jakąś rybę czy coś, zmiana wody w akwarium, zwiększanie akwarium czy coś takiego, bo mogę takie rzeczy nagrywać czasami. I no. Tutaj ostatni raz możecie sobie popatrzeć na te rybki. No i pa!